Na chwilę obecną moce przerobowe istniejących dwóch spalarni odpadów yy, zdecydowanie zaspokajają, a nawet podwyższają możliwości wytwarzania i utylizowania takich odpadów na terenie województwa. Na chwilę obecną można utylizować trzynaście tysięcy ton odpadów na terenie Bydgoszczy. Nowa spalarnia to kolejne dwadzieścia osiem tysięcy ton. Województwo, tak jak już mówiłem, generuje tylko i wyłącznie trzy tysiące. trzy tysiące odpadów, które w jakiś sposób muszą być do spalarni dowożone.
W przypadku spalarni odpadów niebezpiecznych, inwestycji, które mają, do, które rzeczywiście mogą mieć duży wpływ na kwestie środowiska naturalnego, te inwestycje muszą być realizowane w taki sposób, aby ich funkcjonowanie z jak najmniejszym, wiązało się z jak najmniejszym negatywnym wpływem na życie mieszkańców, na osiedle, na tutaj kwestie związane z przyrodą. W tym przypadku widzimy raczej próbę ucieczki od rozmowy o tym, jakie mogą być skutki budowy tej spalarni. Widzimy raczej próbę zakneblowania mieszkańców i tłumaczenia im, że dzieje się to dla ich dobra. Tak nie jest. W momencie, w którym mamy do czynienia z taką krytyczną infrastrukturą, e, mieszkańcy mają prawo do poznania wszelkich, e, do, do pozyskania wszelkich informacji dotyczących wpływu tej inwestycji na środowisko, na ich życie, na ich funkcjonowanie. I od tego mamy instytucje, które powinny takie informacje po pierwsze przekazać mieszkańcom, a po drugie egzekwować ich przestrzegania. Mówię tutaj o Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, o Wodach Polskich, a także o władzach miasta.
Po kolejnych apelach i po kolejnych wypowiedziach społeczników do strony ratuszowej nie dociera także, że są trzy sytuacje, w których ratusz może pomóc mieszkańcom osiedli, którzy protestują, i zaniechać budowy, znaczy utrudnić, uniemożliwić budowę spalarni odpadów niebezpiecznych. Mamy sytuację, kiedy dochodzi do kolizji z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Mamy także sytuację, w których miasto może dać takie wymagania inwestorowi, których on nie będzie chciał spełnić lub będzie to dla niego nieopłacalne.
Jak pani skomentuje to, że przynajmniej z tych informacji, które mam, że Wody Polskie wydały pozytywną opinię?
To jest bardzo dobre i bardzo trudne pytanie. To znaczy pytanie jest, na jakiej podstawie Wody Polskie wydały taką decyzję. Czy badały kwestię wpływu tej inwestycji na wody podziemne? Czy brały pod uwagę jej zlokalizowanie w pobliżu cieków wodnych? Ja przyznam szczerze, że przyjęłam tę informację z dużym zaskoczeniem, bo wydawało mi się, że tutaj raczej powinni być nieco bardziej wstrzemięźliwi, jeżeli chodzi o wyrażanie zgody. Będziemy też przyglądać się tym opiniom, będziemy je czytać pod kątem merytorycznym i konsultować je z naukowcami, z ekspertami, no bo tutaj tak naprawdę musimy także zadbać o to, żeby te instytucje, które są powołane do tego, żeby dbać o środowisko naturalne, rzeczywiście podejmowały słuszne decyzje.